Ostatnio szukając nowych wód natrafiłem na piękną, dziką wodę. Na pierwszy rzut oka myślałem, że to totalne bezrybie. Jednak dałem tej wodzie szansę i pojechałem tam ze spinningiem. Na chwilę. Ta niby chwila, którą miałem tam spędzić, przerodziła się w moją najlepszą wyprawę, jeżeli chodzi o dzikie wody. Zresztą sami zobaczcie.
Nie dość, że wszędzie plecionki. Patrzcie, co znalazłem. Co to jest za ryba? Co to jest za ryba dziwna? Trochę już leży na pewno. Ale ciekawe, co to jest. Wszędzie tu jakieś żyłki leżą. Nie wspomnę o śmieciach, których jest tutaj naprawdę, naprawdę multum. Tam widzę coś jeszcze. Gdzie jest ten patyk? A, to jakieś flaki. Ciekawie to wygląda. Nic na razie. A łowisz tu?
No czasami.
I co?
A pan to Imod. Dzień dobry.
<laughs> Siemka.
Bo ja akurat pana odcinek dzisiaj oglądałem.
Tak?
Tak.
No, to miło mi bardzo. A powiedz mi, są tu jakieś ryby?
No tutaj to bardziej nie ma sensu łowić, bo tutaj to zdominowane jest sumikiem karłowatym.
Sumikiem?
Tak.
A tam nie ma na tamtym drugim stawie, mówisz, sumika.
Ale tam nie ma.
A więc witam Was z nad dzikiej, mega dzikiej, pięknej wody, gdzie dzisiaj moim celem będzie sprawdzenie, czy cokolwiek się tu dzieje. A wiem, że są tu jakieś ryby, ale czy będą chciały brać, czy będą skłonne do brań, zobaczymy. Tutaj możecie zobaczyć miejscówkę, którą obrałem. Obok jest też fajna miejscówka, ale tu jest taka konstrukcja, lepiej tu chyba nie łowić. Chociaż w sumie nie ma jakiejś mega wielkiej tragedii, ona jest kukurydza tutaj jest.
Ale patrzcie, jak to pięknie, przepięknie tu wygląda. Coś świetnego.
Także dzisiaj test nowej wody, dzikiej. Zobaczymy, czy cokolwiek tutaj będzie chciało brać, czy cokolwiek złowię. Ja słuchajcie, bez zbędnego gadania lecę, rozkładam sprzęt i łowimy.
Jest tu glonów sporo niestety. Muszę znaleźć miejsce, gdzie glonów nie ma, bo inaczej to będzie lipa. Na metod feeder może, ale na feedera klasycznego to ja nie połowię, jak tutaj będzie tyle ziela. Spróbuję gdzieś bliżej zarzucić, może bliżej nie będzie. O, tutaj jest lepiej. Znacznie lepiej. Dobra, no tutaj chyba nie ma jakoś mega dużo ziela. Akurat w tym miejscu. Także tutaj będę łowił.
Jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym wam powiedzieć, że na końcu tego filmu będzie konkurs i w drodze po 100 tysięcy co każdy 1000 subskrypcji będzie kolejny konkurs. A więc słuchajcie, zaczynamy naszą przygodę. Mam ze sobą dzisiaj dwa kije, kanal feeder Mikado, druga Mikado Katsudo. Kanal feeder będzie na feedera klasycznego, zaś Katsudo będzie na metod feedera i tymi właśnie dwoma metodami będę próbował tutaj coś złowić. Czy się uda? Zobaczymy. Przygotowałem dwie mieszanki. Do feedera będzie to zanęta od Method Manii. Dodatkowo do Method Feedera będzie pelecik 2 mm słodki, a zanęta taka bardziej śmierdziuch zielona.
Na początku zaczniemy, słuchajcie, od Method Feedera. Te koszyczki są fajne, bo można sobie wyciągać ten ciężar i przy transporcie wędka wam się nie uszkodzi. Na hak polecą waftersy od Method Manii. Pomarańczowe sobie założymy. Strawberry and Choco. Malutkie, fajne. Także jeden taki na bagneciku. Dodatkowo wiadomo, pelecik. Miejsca będę klipsował. Będę chciał łowić w tych samych non stop. Nie będą to dalekie rzuty. Mniej więcej dwie wędki obok siebie, ze względu na to, że tutaj już sobie miejsce wygruntowałem. Sprawdziłem, gdzie są dokładnie krzaki na dnie, a jest ich dość sporo, także ta wędeczka poleci tutaj. O, coś takiego. Teraz klasyczny feeder. Dawno nie łowiłem na klasyka. Tutaj polecą pineczki na hak. Trzy różnego koloru, coś takiego. Dodatkowo wiadomo zanęta, do której jeszcze dodam troszkę robactwa, ale niedużo. Wędki będę przerzucał na początku częściej, później już troszkę rzadziej. I zobaczymy, jak będzie.
Jest! Nie było brania nawet! Nie było, <laughs> słuchajcie, nie było brania. Nie było brania, a jest ryba i to jako ładna. Płoteczka, patrzcie, jakie czerwone oczy ma. A więc mamy, słuchajcie, pierwszą rybę, dosłownie drugi rzut i jest. Płoteczka, no nieduża, ale pierwszy gatunek odkryty z tej dzikiej, pięknej wody. Od razu ją wypuszczam, nie będę jej męczył.
No co jest? Ona wraca. O, patrz, płynie. Papa.
Ale super, pierwsza ryba jest po bardzo krótkim czasie, także mega się cieszę i polujemy dalej. Zobaczymy, co uda mi się jeszcze dzisiaj złowić.
O, ale branie było. Coś siedzi. Jest! Lepsza płoteczka. Kolejna. Pięknie. Mega fajna.
U, jakie branie! O, rybsko.
Poszła. No nie. Jakie to branie było. Co jest grane? Co tu się działo? Tu było, patrzcie, jak wygięło hak. Tu żyje jakiś potwór.
A więc skoro jestem już pewny, że są tu ryby, bo kilka płotek złowiłem i było też potężne branie, które mi wygięło hak, to teraz czas na zmianę. I wlatuje bomb feeder na haku oraz do procy kukurydza. Plus jeszcze będę nęcił sobie pelecikiem od Method Manii i spróbuję dorwać coś większego. Ja mam nadzieję, że złowię jakiegoś potwora tutaj. Na pewno tu są duże ryby, jestem tego pewien w 99%. Muszę tylko trafić na odpowiedni moment, odpowiednie miejsce i odpowiednia przynęta.
Czy to jest trudne? Chyba trochę tak. Jakieś dziubania były, także jestem dobrej myśli. Zobaczymy, czy to się rozwinie. Mam nadzieję, że tak. Jest to ryba albo bardzo ostrożna, albo mała. O!
Siedź. Nie jest to mała ryba. Nie będzie to mała ryba. Nie ma takiej opcji. Pytanie, czy ją wyholuję w ogóle. Jest pora. No. Może być ładna. Idzie mi w krzaki. Chodź tu, chodź tu, proszę. Ło. Jest to silna ryba. Czyli jednak była bardzo ostrożna. Co ona wyprawia? Jaka wielka! Jaka gigantyczna! Karp! Jaki wielki! Chodź, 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 chodź. Ło! Proszę, żeby się tylko nie spięła. Ale to jest ładna ryba. Ale piękna. Ło! Ale giga ryba. Joczy kręcę, jaki potwór. A jaka silna. Ale to jest ponad dycha. Ponad dycha na 100%. Ale ona chodzi. Ale wielki. I dziki, i strasznie silny. A ja z podbierakiem takim, o. Nawet wagi chyba nie mam. <laughs> Chodź, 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 chodź. Piękny. Proszę, chodź. Chodź, chodź, do góry, do góry, piękny. Proszę. O, ale bestia.
Ja, ledwo mi weszła. Jaka wielka. Co tu się wydarzyło?
Dobrze, że zawsze mam ze sobą worek karpiowy w razie czego. Ale wagi akurat zapomniałem. Ale później ktoś mi dowiezie. Uff, niech sobie chwilę odsapnie ta ryba. Plus ja. <laughs> Piękny, dziki karp. Ależ piękność. Ciemny, czarny, wręcz. Patrzcie, jaki ogon wielki. Przepiękny, na dwa ziarenka kukurydzy. Mega piękna, silna i duża ryba. Na pewno ma sporo kilogramów. Piękność, po prostu piękność. Ja ją, słuchajcie, szybko odkładam do siatki, żeby sobie odpoczęła. Zważymy sobie ją później i wypuścimy. Dobrze zabezpieczona. Mam nadzieję, że mi nie ucieknie z tym slingiem, bo patrzcie, jak się miota. No, ja go w ogóle źle zaczepiłem. O, o. Proszę mi nie odpłynąć. Ten mój węzeł to jest taki nijaki, tak szczerze. Może da radę. Nie no, raczej się nie odczepi. Uff, ale bestia. Coś pięknego. Bardzo, ale to bardzo dzika woda dała tak przepięknego karpia. Na pewno karp 10+, tego jestem pewien. Przepiękny, umięśniony, czarny, przepiękny. Na dwa ziarenka kukurydzy. Miałem właśnie przeczucie, żeby zwinąć te wędki i zarzucić bombkę. Na metodę nic się kompletnie nie działo. Na klasyka coś tam, coś tam się działo, jedno większe branie, ale tak to później troszkę ciszy było. Wyciągnąłem bombkę i ryba. Coś pięknego. Ja, słuchajcie, teraz zarzucam od nowa bombkę, nęcę dalej z procy, bawimy się i mam nadzieję, że jeszcze coś się uda dzisiaj złowić, a tamta ryba, póki nie mam wagi, niech odpoczywa sobie w specjalnym worku karpiowym. Jej się tam nic nie stanie, ona sobie odpocznie, ja później ją zważę, jeszcze raz wam może pokażę i wypuszczam od razu. Coś pięknego. W sumie to 18 kilo. Ojejku. Ostatnia prezentacja naszego bohatera. Nie dowierzam jeszcze, że złowiłem 18 kilo z dzikiej wody. Ale on jest czerwony z tej strony. Ja tego nie zauważyłem. Ależ piękny. Jaki on jest ciemnoczerwony w ogóle. Wcześniej tego nie zauważyłem, bo byłem w takim szoku, że cokolwiek złowiłem. Ale jest piękny. Piękne 18 kilo żywej wagi. Bestia z dzikiej wody. Wędkarstwo jest bardzo nieprzewidywalne. Taka bestia z tak małej, dzikiej, pięknej wody. No dobra, małej to tak niekoniecznie, ale dzikiej i pięknej. Coś pięknego. Czas piękność wypuścić. Niech żyje dalej, rośnie.
Ale nie w tą stronę, przyjacielu. 18 kilo. Co jest grane? O, przepiękny. Ale poszedł tam. Jakie to jest wielkie. Ja cię kręcę.
Co tu się, słuchajcie, wydarzyło? Karp 18 kilo. Przypominam, że mój życiowy karp również ma 18 kilo i jego złowiłem na komercji. A ten z dzikiej wody na dwa ziarenka kukurydzy, na feeder bombkę. Coś pięknego. Czuję, że tu mogą pływać jeszcze większe karpie i ogólnie jeszcze większe ryby, na które na pewno będę chciał zapolować.
Siedzi coś. Raczej to nie jest duża ryba. Nie no, trochę powinna ważyć albo idzie z zielem. Jest to kleń chyba. Z zielem. Jest. Jaki wielki! Co jest grane? Jakie klenisko! I patrzcie, ile on ma kukurydzy w paszczy mojej. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale ma strasznie dużo jej. On mi zżerał tą całą kukurydzę. Klenik to ryba, której bym się nie spodziewał. Nie pamiętam, ile moja życiówka klenia ma, ale ten ma 36 cm. 36. Tu jest ogonek, końcówkę. No i on jest na tym. Mógłbym go jeszcze przesunąć, tam 37, ale nie. 36 niech będzie.
Jest, słuchajcie, można powiedzieć, że wieczorny klenik. Mega fajny. Kolejny gatunek z dzikiej wody. Piękny, fajny klenik. W środku miał bardzo dużo mojej kukurydzy, także te klenie pewnie tam mają ucztę jak nie wiem, jeżeli jest ich tu więcej. Ale przepiękny klenik. Nie wiem, czy nie życiowy nawet. Piękny klenik. Na feeder bombkę wypuszczamy i łowimy dalej.
No, płynie. Papa, kleniku. Ło.
A więc na dzisiaj to tyle. Ja się muszę zwijać, niestety już by się robi ciemno, ale wrócę tutaj. Wrócę tutaj z cięższym sprzętem. Wrócę. Spróbuję zapolować na coś większego jeszcze. Ale nie dzisiaj. Dzisiaj, słuchajcie, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że film z dzikiej, nowej wody wam się spodobał. I powiem wam szczerze, że chętnie tam kiedyś wrócę i na jakąś zasiadkę karpiową typu kilka dni na grubo. Myślę, że to może być fajna sprawa. A jestem pewny, że pływają tam większe ryby niż ten karp 18 kg, którego dzisiaj złowiłem. Z okazji 95 tysięcy subskrypcji mam dla was kolejny konkurs. Tak wiem, jest już 96 tysięcy ponad, ale nadrabiam zaległe konkursy, także dzisiaj będzie z okazji 95 tysięcy. Do wygrania dwie paczki od Method Manii, jedna zanęta Ofish zielona oraz pelecik Ofish niebieski, plus kilka Paczek przynęt z mojego pudełka, różnych dumbbellsików, larw i tak dalej. Będzie tego więcej. Teraz wziąłem tylko tak dla pokazu dla was. Także będzie więcej niż 3 paczki przynęt i taki jeden starter pack feederowy może zgarnąć jedna osoba. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Wystarczy być subskrybentem kanału, napisać komentarz biorę udział i wasza nazwa Instagrama oraz obserwować mojego Instagrama, do którego link macie w opisie, tak samo jak w opisie będą wszystkie warunki tego konkursu. Z mojej strony to na tyle. Dziękuję wam, że jesteście. Trzymajcie się i do następnego.